Wersja elektroniczna książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa do końca czerwca tylko 19,90. Promocje dostępne na mojej stronie infouprawa.pl. Cześć, witam na kanale Infouprawa. Dzisiaj sadzenie kwiatków balkonowych. Pokażemy, jak Iwona sadzi, no ogólnie jak się sadzi kwiatki balkonowe, jakie zasady stosować, a przynajmniej jakie my zasady stosować polecamy. Tutaj mamy skrzynkę balkonową. Nadaje się ona idealnie do tego właśnie, żeby sobie takie kwiatki posadzić. I to już zależy, bo mamy mnóstwo różnych kwiatków balkonowych. No może kiedyś o tym też nawet książkę zrobię, ale to jest odległa sprawa, bo mamy różne. Jedne są dobre właśnie na stanowisko półcieniste, drugie są dobre na słońce, jedne wiszą, drugie takie bardziej stoją, są też takie, można rzec, stojąco zwisające. Ale zasada, jeśli chodzi o sadzenie, jest bardzo podobna. Tutaj mamy skrzynkę balkonową, można zastosować sobie wiszące doniczki, można zastosować sobie inne, to już jest no po prostu wasza wola. Doniczka, skrzynka balkonowa 40 cm. I co tutaj Iwonka sobie robi? Pokażmy tutaj, co mamy. To jest pelargonia zwisająca pusta, o kwiatkach takich mniejszych. Tu mamy komarzycę. Ona będzie tak zwisała mocno. Pelargonia zwisająca pusta też zwisa naprawdę dosyć mocno. Jest też na przykład pelargonia zwisająca pełna, która mniej zwisa, ale ma takie większe kwiaty. Tu mamy właśnie dwie pelargonie zwisające puste, jak również komarzyce, tutaj bez obaw, że te pelargonie zarosną, bo ta komarzyca też będzie bardzo dobrze rosła. I mamy sobie właśnie takie trzy kwiatuszki. W zależności od tego, jakie te kwiatki są, można dać sobie, nie wiem, 3, 4, ale to zwykle na taką 43 wystarczą. Tutaj mamy właśnie taką skrzynkę. Warto sobie zrobić dziurki. Iwonka tutaj w tym przypadku nie robi, bo ta skrzynka będzie pod zadaszeniem, więc tutaj nie będzie dużo podlewania. Zresztą z Iwonką jest tak, że ona zapomina podlewać, więc tutaj akurat bez dziurek, ale w większości przypadków polecam zrobić dziurki, ponieważ jak zostawimy to sobie na zewnątrz, to znaczy, wiecie, po prostu na ekspozycję, że napada Wam tam, no to niestety ta woda będzie Wam stała. Tutaj będzie żur. Wystarczy jeden deszcz taki mocny i ta woda będzie tutaj. Więc dziurki w większości przypadków są zasadne. Iwonka tak sobie nie robi. Można by dać sobie karamzytu na spód. Iwonka tego tutaj nie da. Na spód dajemy sobie ziemię, dobrą ziemię. Można dać sobie ziemię do kwiatków balkonowych. Ta ziemia ma w sobie hydrożel To jest jakby troszeczkę torf, troszeczkę ziemia, bardziej właśnie torf. Ma w sobie hydrożel, więc to wchłania wilgoć, później tą wilgoć oddaje. Tutaj wsypywany będzie nawóz długodziałający. Jest to nawóz, nie mam żadnej współpracy, żeby nie było, co zawsze powtarzam. Jednak tu jest nawóz o nazwie Burza Kwiatów, jest to naprawdę bardzo dobry nawóz, długodziałający. I jest to nawóz, który naprawdę bardzo dużo da. Jednak jest to nawóz niewystarczający na pełen sezon. Mimo tego, że tam piszę na przykład, że raz na sezon, że tam na 6 miesięcy starcza, to według mnie zdecydowanie warto później sobie dawać nawozy jakieś do kwiatków, przynajmniej tak od, nie wiem, od połowy czerwca, od lipca, bo no, warto zdecydowanie wzmocnić, żeby to nam kwitło do października. Tutaj Iwonka sobie już zaczyna sadzić. Macie o tak, pyk i to, że ten nawóz styka się z ziemią, to nic się nie stanie, ten nawóz tego nie popali. Gdybyśmy dali zwykły nawóz, to by ten nawóz mógł to spalić. Natomiast nawóz długo działający bez problemu nie popali tych kwiatków. Ekspozycja będzie na słońce, będzie tu dosyć sporo słońca, jednak te pelargonie, jak również ta komarzyca bez problemu na stanowisku półcienistym też będą rosły. I więc tutaj mamy w sobie nawóz długodziałający, mamy w sobie hydrożel, struktura gleby jest bardzo dobra, taka wiecie, miękka, fajna, pulchna. Później tak załóżmy od połowy czerwca, może od początku lipca, ale bardziej myślę, że od połowy czerwca te kwiatki balkonowe będą wspomagane nawozem. I tutaj można sobie użyć jakiś nawóz do kwiatków balkonowych. Jest bardzo dobra seria na przykład z firmy Planton, Planton K. Super nawóz, dosyć tani, więc czemu by nie? Albo na przykład Substral Balkon, świetne nawozy. I no też są na przykład płynne z Florowitu, chociaż jest według mnie on troszeczkę gorszy, ale też dobry. Dobra, więc tutaj dajemy sobie ziemię i tak na dobrą sprawę to jest wszystko. Te sadzenie tak na dobrą sprawę zostaje zakończone i ten filmik już by mógł się zakończyć. Jednak powiedzmy sobie właśnie o tej dalszej pielęgnacji. Pielęgnacja dalsza zależy od tego, co sobie tutaj posadzimy. Jeśli sobie posadzimy coś, co jest wymagające, że trzeba rwać te kwiatki, no to trzeba rwać te kwiatki. Tutaj trzeba będzie te kwiatki rwać. Chodzi oczywiście mi o kwiatki z pelargonii, te przekwitnięte. W przypadku tutaj komarzycy nic nie trzeba będzie robić. Mamy wiele różnych kwiatków. Robiłem o tym filmik jakiś czas temu, o tym, jakie Wam najbardziej, najbardziej polecam, więc tutaj Was odnoszę do tego filmiku. I tutaj po posadzeniu to oczywiście zostanie wszystko podlane. I jak często podlewać? To jest bardzo ciężkie pytanie.
Po prostu wsadźcie sobie palec tutaj i sprawdźcie, czy jest wilgoć. Jeśli jest, to znaczy, że nie macie podlewać. Gdy macie tutaj doniczkę z dziurkami, no to jest łatwiej. Tutaj Iwonka będzie miała trudniej, ale ona jest zaprawiona tutaj bez problemu, się nic z tym nie stanie. Iwonka ma takie jakby wyczucie, że bez problemu wszystko to nie zgnije i będzie dobrze. Więc podlewanie załóżmy co kilka dni, gdy jest upał, codziennie trzeba też lać, więc to też w zależności od tej gleby i tak dalej. Więc tak na dobrą sprawę kwiatki balkonowe według mnie to jest dosyć łatwa uprawa i nie ma z tym jakichś większych problemów. Oczywiście trzeba sprawdzić, czy nie ma chorób, czy nie ma jakichś na przykład mszyc, bo mszyce na niektórych kwiatkach balkonowych lubią sobie siedzieć. Chcę Wam pokazać jeszcze jedną kompozycję od Iwonki. Nazwała to kosz wiklinowy w wiejskim stylu i tutaj są bardzo ładne roślinki. Jest tutaj batat, to jest ipomea, to jest ziemniak, który można rzec troszeczkę zwisa. On tak na dobrą sprawę, on tutaj będzie, on, to znaczy ten kosz będzie w innym miejscu, ale Wam tylko tak tutaj na szybko pokazuję. Pokażę Wam później, jak to będzie, pokażemy Wam za jakiś czas, załóżmy za miesiąc, jak to będzie fajnie wyglądało. To będzie pięknie tutaj tak na dole. Tu mamy bidens. To jest roślina taka stojąco zwisająca. Tutaj wszystko w sumie tak troszkę stoi, troszkę zwisa. Zobaczcie sobie, to jest bidens. Roślina idealna na stanowisko nasłonecznione. Ta ipomea, no to może mieć i półcień, przynajmniej według tutaj nas. Tu macie smagliczkę, też tak troszkę stoi, troszkę zwisa. Można sobie wziąć taką stojącą. My tutaj wybraliśmy bardziej taką zwisającą. I tutaj macie jeszcze pelargonię, pelargonię rabatową, która będzie stała na środku. Tutaj w sumie, o, komar mnie gryzie, więc troszkę się trzęsie ręka. Tutaj macie osteo, tak zwane stokrotki afrykańskie. I one stoją, więc tutaj macie w środku ładnie stoi, a po bokach tak troszkę stoi, troszkę zwisa. Tutaj, tutaj, o, smagliczka. I tutaj te ipomea, jeszcze jedna tutaj i tutaj. Więc będzie to bardzo, ale to bardzo ładnie wyglądało. Więc taki krótki filmik. Mam nadzieję, że był dla Was przydatny. Dajcie znać, czy Wam się podobał, czy więcej robić takich filmów z Iwonką, chociaż nic tutaj nie mówiła. Poczekajcie, niech chociaż coś powie do Was, nie?
Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję, że moja kompozycja Wam się spodobała. Do następnego.
Dzięki za uwagę i pozdrawiamy.